Boże Narodzenie to jedno z najpiękniejszych i najbardziej rodzinnych świąt w roku. Już wkrótce w blasku choinkowych lampek zasiądziemy do uroczystej wigilii, podczas której będziemy dzielić się opłatkiem i śpiewać kolędy w gronie najbliższych. To wyjątkowy czas, w którym Gwiazda Betlejemska rzuca jasny promień na świat, łącząc i jednocząc ludzi. Pozwala zatrzymać się nad tym, co tak naprawdę w życiu jest najważniejsze. Drodzy strażacy i pracownicy Państwowej Straży Pożarnej, druhny i druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych Województwa Małopolskiego, emeryci i renciści pożarnictwa. Niech ten wyjątkowy, świąteczny czas będzie pełen bliskości drugiego człowieka, życzliwości i wzajemnego zrozumienia. Szczególne życzenia spokojnej służby kieruję do strażaków, którzy podczas świątecznych dni czuwać będą nad bezpieczeństwem mieszkańców Małopolski. To wasze poświęcenie i nieustanna gotowość pozwala tak wielu ludziom cieszyć się atmosferą świąt. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu własnym oraz wszystkich małopolskich strażaków składam najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, zdrowia i spokoju. Niech miłość, szczęście, radość zagości w naszych rodzinach, a nowy 2024 rok przyniesie pogodę ducha, spełnienie wszystkich planów i zamierzeń.